Kurwa, żebyś zdechła od tego silikonu.
Ja takiego czarnego łowię. Dotyku, a ja zrobię tam jakieś jeszcze szczupaka. O. Wojtek ma znowu.
Mówiłem, że poprawi?
Bo mi się tu zawiesiło.
Ale jest duży, ej.
Nie mogę cię nagrywać, ty.
Nie mogę go podnieść, no co robi?
Ja cię nie nagrywam, rozumiesz? Jeszcze nie nagrywam. Złożę tą twoją wędkę.
Ale jest.
Kurwa, co się dzieje?
Weź podbierak.
Nie będę brał podbieraka. Nie chce mi się włączyć kamerkę, ty. Ty, no nie mogę patrzeć.
Metrówa.
Nie jest mocno. Kurwa, grillów to więcej mieć. Ty, ale numer, nie? Nie włączę go. Spokojnie. Dasz mi... A, dla ciebie pioni będzie.
No. Ale.
Ej, nie wiem, o co tu chodzi. O. <laughs> Zrzuciliśmy okoniówką, Wojtek rzucił, odgryzł mu szczupak. Ciekawe, czy ten sam. Mówi, rzucił wahadłem i bum od razu, nie?
Zobaczymy, czy będzie miał przynętę. A gdzie jak blisko łódki?
Blisko łódki, no.
Stał?
Pięknie, panie, pięknie, brawo! Właśnie ją zgramy.
Nie, bo nie jest to ten twój?
No nie, nie. Chyba większy jest. Taki bym powiedział, że może być już takie 82, wiesz? Wojtuś. Tak się wydaje.
No jest szeroki, nie?
No. Ale czyli co? Trzeba tu łowić spokojnie.
Ale pierdalną tej. Te poszły już, nie?
No wiem. Ja widziałem, jak leciały. <laughs> 5 metrów, słuchaj. Jest rybka. A, chcesz od razu mierzyć? Ale zobacz, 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 widzisz? No, takie bym powiedział, nienaciągane, słuchaj, 80.
Aha.
Nienaciągane 80.
Dobra.
Ten ma. Ósemeczka jest jak nic.
Jedziemy z nią, nie?
No, tak.
O!
<laughs> Jedziemy z nią.
<laughs>
Sam se pojechał. <laughs> No masz teraz już brudasa.